Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu o prawie H R. Ja nazywam się Michał Szuszczyński, jestem partnerem i radcą prawnym w kancelarii Szuszczyński Kamińska. Ze mną jest Kasia Fedoruk. Cześć Kasiu.
Cześć Michał, dzień dobry.
Kasiu, porozmawiamy sobie dzisiaj o rozwiązywaniu umów o pracę. Tak. Jako kancelaria obsługująca wyłącznie pracodawców, no robimy dziesiątki, jak nie setki ta, tak zleceń, które polegają między innymi na tym, że wspomagamy naszych klientów w rozwiązywaniu umów o pracę, począwszy od pomocy w podjęciu decyzji, czy ta sytuacja już dojrzała do rozwiązania umowy o pracę, poprzez przygotowanie odpowiedniej dokumentacji, no wreszcie poprzez reprezentację naszych klientów w sądach pracy w sprawach z tym związanych.
Oj tak. <laughs>
Na bazie Twojego bogatego doświadczenia w zwalnianiu ludzi, <laughs> czy mogłabyś wskazać, jeżeli można w ogóle, takie trzy główne błędy, jakie pracodawcy popełniają właśnie na etapie rozwiązywania umów o pracę?
Ja chciałam tylko powiedzieć, że to bardzo wątpliwy komplement co do tego doświadczenia w zwalnianiu, w zwalnianiu pracowników. Ale tak, na bazie, na bazie tego doświadczenia możemy takie, kilka takich błędów wyróżnić. I myślę, że trzy najczęściej pojawiające się błędy to jest po pierwsze zbyt ogólnie sformułowana przyczyna wypowiedzenia albo zwolnienia dyscyplinarnego, czyli na przykład utrata zaufania do pracownika.
Mhm. Tak, ta słynna utrata zaufania, tak.
I dziękujemy, <laughs> dziękujemy, to tyle.
Mhm.
I nie mamy żadnej informacji, z czego wynikała ta utrata zaufania, jakie sytuacje do tego doprowadziły, więc zbyt ogólne wypowiedzenia czy dyscyplinarki.
Mhm.
Druga sprawa, zawieranie w tym uzasadnieniu informacji tylko o takim ostatnim zdarzeniu, które doprowadziło nas do decyzji o, o wypowiedzeniu czy o rozwiązaniu umowy bez, bez wypowiedzenia.
Mhm. Mhm.
Czyli gdzieś tam mieliśmy dużo uwag do tego pracownika, ale finalnie pojawiło się takie, takie zdarzenie, taki błąd, który gdzieś tam przelał tę czarę goryczy i decydujemy, że to jest ten moment, w którym chcemy się pożegnać z pracownikiem i w wypowiedzeniu, czy właśnie w oświadczeniu o rozwiązaniu umowy bez wypowiedzenia wpisujemy tylko to ostatnie zdarzenie.
Mhm. Mhm.
To jest też za mało. A trzeci taki błąd, który myślę, że często się pojawia w przypadku, gdy mamy do czynienia z redukcją zatrudnienia, czyli wtedy, gdy zdecydujemy się o zmniejszeniu liczby pracowników na konkretnym stanowisku, to jest brak stosowania kryteriów doboru do zwolnienia, bo musimy w tej sytuacji porównać pracowników, których mamy zatrudnionych na tym stanowisku, przyjąć takie obiektywne kryteria i na tej podstawie wybrać osobę do zwolnienia.
Mhm. Mhm.
Pracodawcy często o tym zapominają.
Mhm. Mhm. Okej. No to Wracając jakby do tego pierwszego błędu, o którym ty wspomniałaś, e, czyli co, to nie wystarczy, że my opiszemy po prostu sytuację, jaka miała miejsce, która nas doprowadziła do tej decyzji o rozwiązaniu umowy o pracę, czy to jest, na, na co tutaj zwrócić uwagę?
Mhm. E, powiedziałabym, że to zależy.
Mhm.
Może być tak, że to ostatnie zdarzenie faktycznie było na tyle, na tyle doniosłe, powiedzmy, że w razie odwołania do sądu pracy sąd stwierdzi, że faktycznie to wystarczyło do zwolnienia pracownika, do podjęcia takiej decyzji.
Mhm. Mhm.
Ale może być tak, że albo ta przyczyna była zbyt błaha, to był zbyt mały błąd pracownika, albo, um, albo inni pracownicy popełniają podobne błędy, ale ich takie konsekwencje nie spotkały, czyli doszło do nierównego traktowania pracownika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Albo się okaże, że tak naprawdę wcale pracownik tego błędu nie popełnił, albo my, my źle oceniliśmy sytuację.
Mhm. Mhm.
I w takim przypadku to często nie oznacza, że pracownik nie zasługiwał na zwolnienie, tak?
Mhm.
Bo my mieliśmy dużo różnych uwag do, te, do, do pracy tego pracownika, ale my tego w wypowiedzeniu nie napisaliśmy. No i wtedy pojawia się trochę problem.
Mhm. Mhm. E, tak, rzeczywiście to, co potwierdzasz, to, to jest najbardziej taka dla nas chyba przykra sytuacja, kiedy trafia do nas zlecenie od jakiegoś pracodawcy, któremu nie pomagaliśmy na etapie rozwiązywania umowy o pracę. Najczęściej, kiedy już sprawa jest w sądzie i kiedy rozmawiamy z tym pracodawcą i słyszymy, jakie on miał zarzuty, to faktycznie jest tak, że mówimy, no, no tak, no ten pracownik zasłużył na zwolnienie, no ewidentnie.
Mhm.
Po czym jak widzimy, w jaki sposób zostało to opisane w wypowiedzeniu, no to trochę, trochę marszymy brwi, bo, bo były rzeczywiście powody do tego, żeby pracownika zwolnić, ale sposób, w jaki pracodawca opisał to w wypowiedzeniu, no jest taki, że niesie to ze sobą ryzyko porażki już na pierwszej rozprawie.
Marszczymy brwi.
To, to chyba jest taka najbardziej ciężka sytuacja, no bo trudno później ją chyba odkręcić, tak?
Mhm.
Czy ja mogę jeszcze w takim razie na etapie postępowania sądowego powiedzieć: Wysoki Sądzie, to jeszcze tutaj, przepraszam, tutaj to, to jest trochę inaczej niż napisaliśmy w tym wypowiedzeniu, jeszcze chcieliśmy to zdanie zastąpić tym, a tak w ogóle to chcieliśmy jeszcze powiedzieć, że jeszcze mieliśmy takie i takie uwagi, ale już o nich nie napisaliśmy.
Mhm.
Tak można, czy już to, to będzie za późno?
No, gdybyśmy tak zawsze mogli zrobić, to nie byłoby tego problemu z wypowiedzeniem.
Mhm.
<laughs> Nie, nie, nie wymieniałabym tego jako jeden z błędów.
Mhm.
A, a niestety mm, postępowanie jest tak skonstruowane, e, takie mamy zasady, że tak naprawdę dysponujemy tylko tymi argumentami, które wskazaliśmy na etapie rozwiązywania umowy z pracownikiem.
Mhm. Mhm.
Dlatego, jeżeli konkretnych kwestii w wypowiedzeniu czy w oświadczeniu o rozwiązaniu umowy bez wypowiedzenia nie wskazaliśmy, to sąd na etapie postępowania może stwierdzić, że niestety to jest za późno.
Mhm. Mhm.
Że my wiedzieliśmy o tym wcześniej, a pracownik musi wiedzieć, za co został, za co został zwolniony.
Mhm. Mhm.
Dlatego sąd ma pełne prawo, żeby po prostu nie uwzględnić tych naszych argumentów i ocenić sytuację pracownika tylko na podstawie tych kwestii, które w wypowiedzeniu czy w dyscyplinarce były wskazane.
Czyli de facto Szansę na wygranie takiego procesu z pracownikiem my możemy sobie już pogrzebać na etapie de facto sporządzania i wręczania tego wypowiedzenia, tak? Jeżeli dobrze cię rozumiem.
No zasadniczo tak, tak.
Mhm, mhm.
Dlatego ważne jest właśnie, żeby, żeby wiedzieć, jakie te błędy są, jak ich uniknąć, bo, bo to może naprawdę wpłynąć na naszą sytuację w postępowaniu.
Mhm. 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 Tak, szanowni Państwo, to rzeczywiście jest bardzo, bardzo ważna rzecz, żeby właśnie pamiętać, żeby opowiedzieć sobie na etapie podejmowania decyzji, przygotowania dokumentacji, żeby opowiedzieć sobie, sobie w sensie H R czy bezpośredni przełożony plus prawnik, o wszystkich uwagach i zastrzeżeniach, jakie mamy do pracownika. Lepiej uznać, że połowa z tych uwag no rzeczywiście jest nieistotna i na wypowiedzenie się nie nadaje, niż ograniczyć się do tych najważniejszych, a później dopiero na etapie procesu żałować, że no jeszcze mogliśmy, prawda, coś więcej w tym wypowiedzeniu, w tym wypowiedzeniu napisać.
Mhm. Dokładnie.
No dobra, czyli, czyli to są te kwestie form, formalne. No i załóżmy, mamy już podjętą decyzję o rozwiązaniu umowy o pracę. No właśnie, Kasiu, powiedz, jak to wygląda z twojej perspektywy? Czy nawet jeżeli te powody są do rozstania i mamy przekonanie, że w razie sporu sądowego no będziemy w stanie przekonać sąd co do tego, że ten pracownik zasłużył na zwolnienie, to czy w takich sytuacjach warto rozważyć alternatywę w postaci zaproponowania pracownikowi porozumienia o rozwiązaniu umowy o pracę, czy idziemy twardo, skoro są powody, to dajemy wypowiedzenie czy dyscyplinarkę, no i spotykamy się w sądzie.
Mhm. Dobre pytanie. Zawsze porozumienie o rozwiązaniu umowy będzie dla nas jako pracodawcy korzystniejsze, ponieważ pracownik ma jednak dużo mniejsze możliwości, żeby odwołać się od takiego, um, takiego sposobu rozwiązania umowy, więc tym samym no, zmniejsza się ryzyko postępowania sądowego. Więc tak, jak najbardziej dobrze jest przygotować na spotkanie z pracownikiem dwa dokumenty, czy wypowiedzenie, czy dyscyplinarkę, w zależności od tego, w jaki sposób chcemy tą umowę rozwiązać, i porozumienie, bo ono też jest atrakcyjne dla pracownika, nawet jeżeli nie oferujemy mu dodatkowych korzyści związanych z zawarciem tego porozumienia, bo często pracodawcy decydują się na to, żeby zaproponować jakieś tam dodatkowe odprawy na przykład.
Mhm. Mhm.
Ale sam fakt, że pracownik nie, nie dostanie dyscyplinarki, a porozumienie, to już jest dla niego korzyść, więc warto zawsze taki dokument mieć ze sobą.
Mhm. Mhm. A jeżeli na chwilę moglibyśmy przy tych porozumieniach się zatrzymać, często jest tak, że w tych porozumieniach widzimy najczęściej gdzieś tam na końcu takie klauzule mówiące o tym, że pracownik zrzeka się wobec pracodawcy wszelkich roszczeń, czy zobowiązuje się, że nie będzie takich roszczeń od pracodawcy dochodził. Ty uważasz, że takie wypowiedzenia warto w porozumienia o, o rozwiązaniu umowy o pracę zawierać i czy one zawsze w stosunku do wszystkich roszczeń będą skuteczne?
Mhm.
E, czy warto? One, y, myślę, że warto.
Mhm.
One mają takie oddziaływanie psychologiczne na pracownika, ale ono nie zawsze jest w pełni skuteczne, bo pracownik nie może zrzec się swoich roszczeń wynikających ze stosunku pracy, na przykład wynagrodzenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli pracownik wypracował konkretne wynagrodzenie, no to my nie możemy go tego pozbawić tylko takim oświadczeniem pracownika.
Mhm. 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 Tak, proszę Państwa, o tym warto pamiętać. My y, uważamy, że jak najbardziej zawieranie takich klauzul w porozumieniu o rozwiązaniu umowy o pracę y, jest zasadne, y, ale tak jak Kasia powiedziała, w stosunku do kwestii związanych z wynagrodzeniem za pracę, ono nie będzie skuteczne, bo pracownik nawet gdyby chciał, to w sposób skuteczny prawnie nie może zrzec się, czyli zrezygnować z tego wynagrodzenia, do którego nabył już prawo. Natomiast w pozostałych obszarach jak najbardziej warto takie postanowienia w porozumieniach zaopiekować. No dobrze, no to w takim razie pracodawca skorzystał z naszej rady. Mamy przygotowane dwa dokumenty, mamy przygotowane wypowiedzenie czy dyscyplinarkę, mamy przygotowane porozumienie.
Mhm.
I co dalej? Jak powinno przebiegać takie zwolnieniowe spotkanie z pracownikiem?
Po pierwsze, ze strony pracodawcy powinny być co najmniej dwie osoby. Tak, żebyśmy mieli po prostu świadków tego, co się na tym spotkaniu wydarzyło, żeby to nie było tylko słowo jednej osoby przeciwko słowu, słowom drugiej osoby.
Mhm. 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 Mhm.
Druga kwestia, jeżeli mamy te dwa dokumenty, porozumienie plus wypowiedzenie czy dyscyplinarka, to my w pierwszej kolejności wręczamy pracownikowi to wypowiedzenie bądź dyscyplinarkę.
Mhm. Mhm.
To się dzieje dlatego, że w momencie, kiedy my pracownikowi przedstawimy taki dokument, informujemy go o tym, że wypowiadamy ci umowę, czy rozwiązujemy ją bez zachowania okresu wypowiedzenia, to ono jest automatycznie skuteczne, czyli umowy, w tym momencie rozpoczyna nam się okres wypowiedzenia, czy umowa się będzie rozwiązywać.
Mhm. Mhm. Mhm.
I nie ma tutaj znaczenia, że pracownik się na przykład przestraszy i on wybiegnie z tego, z tego naszego pokoju, czy na przykład zje ten dokument, bo takie sytuacje też się, <laughs> też się zdarzały.
Mhm. Tak, mieliśmy taki case, tak, tak.
Mhm. To już nie ma znaczenia, tak? Więc też w, te, w tym momencie warto mieć świadka, że faktycznie no, ten dokument został zjedzony, ale został pracownikowi e, wcześniej skutecznie przedstawiony.
Mhm. Mhm.
I w momencie dopiero, kiedy tak, natura nas atakuje.
Tak, to jesteśmy na łonie przyrody, więc pszczoły też tutaj mamy. Mhm.
Więc w momencie, kiedy, kiedy faktycznie już ten dokument wręczyliśmy, wtedy informujemy pracownika, że no mamy dla ciebie ewentualnie drugą możliwość.
Mhm.
Jeśli, jeśli jesteś zainteresowany, proponujemy ci zawarcie porozumienia.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, czasami spotykamy się z taką opinią, że jeżeli pracownikowi wręczamy wypowiedzenie, to należy pracownikowi odczytać całość, treść takiego wypowiedzenia, bo dopiero wtedy ono jest złożone w sposób skuteczny. Ty się zgadzasz z tym poglądem?
Nie musimy wy, mu przeczytać tego wypowiedzenia, ale pracownik musi w tym momencie wiedzieć, za co on jest, on jest zwalniany.
Mhm.
Więc Jeżeli to też zależy od tego, w jaki sposób sformułowaliśmy dokument.
Mhm.
Jeżeli wykluczyliśmy te błędy, o których mówiliśmy, czyli dokument, czyli to wypowiedzenie jest, ma uzasadnienie takie konkretne,
Mhm. Mhm. Mhm.
to w tym momencie no, nie ma potrzeby, żeby tak naprawdę jakąś większą rozmowę z pracownikiem prowadzić.
Mhm.
Ale w momencie, kiedy jakoś tak bardziej ogólnie sformułowaliśmy te przyczyny, no to czego nie powinniśmy robić, tak, zaznaczam, to, to po prostu poinformujmy pracownika, za co on tak naprawdę jest zwalniany, tak?
Czego nie powinniśmy robić. Mhm.
Więc w tym momencie pracownik musi być, musi mieć świadomość, co tak naprawdę, czego konsekwencją jest ta decyzja.
Mhm. A y, wspomniałaś już o tym, ale to może jakby do, doprecyzujmy jeszcze, czy jeżeli pracownik na takim spotkaniu nam mówi, nie będę czytał tego wypowiedzenia, nie będę się z nim zapoznawał, albo odnotowuję na egzemplarzu, który my wręczyliśmy, odmawiam przyjęcia, to wpływa jakoś na skuteczność takiego rozwiązania umowy o pracę?
Mhm. Nie, nie wpływa. Tak jak, tak jak mówiłam, w momencie, kiedy my przedstawiamy pracownikowi ten dokument i on ma możliwość zapoznania się z nim, to, to nasze wypowiedzenie czy rozwiązanie umowy jest skuteczne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc nie ma znaczenia właśnie to, że pracownik stwierdzi, że on tego nie czyta, że on wybiega teraz z naszego pokoju i idzie do domu po zwolnienie lekarskie na przykład.
Mhm. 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 Mhm.
To już nie ma znaczenia, bo on miał możliwość zapoznania się z dokumentem.
Mhm. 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 Tak, proszę Państwa, to co, o czym Kasia wspomniała, najważniejsze jest to, żeby na takim spotkaniu wręczając ten dokument, żeby pracownik wiedział, co otrzymuje. Znaczy trzeba zakomunikować mu dwie rzeczy. Po pierwsze, co mu wręczamy, czyli na przykład powiedzieć, jest to wypowiedzenie czy rozwiązanie umowy o pracę bez zachowania okresu powiedzenia. Plus, kiedy boimy się, rzeczywiście za chwilę nam gdzieś wybiegnie, zakomunikować, że od tego wypowiedzenia ma możliwość odwołania się w terminie dwudziestu jeden dni do sądu pracy. Jeżeli te dwie rzeczy pracownikowi zakomunikujemy i tak jak Kasia wspomniała, będzie obok nas osoba, która potwierdzi, że pracownik to usłyszał, to obojętnie co dalej będzie działo się na tym spotkaniu, czy pracownik nam odmówi przyjęcia, czy podpisze, że nie przyjmuje, czy, czy nam wybiegnie z tej sali, to nie będzie miało wtedy już e, e, znaczenia. Ja chciałem Cię dopytać jeszcze o jedną rzecz, bo e, mamy, obserwujemy często taką praktykę, no bo nieraz towarzyszymy naszym klientom w sytuacjach wręczania tych wypowiedzeń u pracy, bo no to wiadomo, to nie są rzeczy przyjemne. Niektórzy klienci nie chcą tego z różnych przyczyn robić samodzielnie, więc albo my to robimy, albo asystujemy przy takiej rozmowie. I obserwujemy czasami takie sytuacje, w których pracownik po otrzymaniu takiego wypowiedzenia, kiedy je przeczyta, no to zaczyna wchodzić w dyskusję na temat przyczyn tego wypowiedzenia, tak? Czyli zaczyna przebiegać rozmowa w ten sposób, no ale te tutaj mi zarzuciliście, że ja, prawda, nie współpracuję z zespołem, no ale przecież to nieprawda, bo przecież wiecie, że była taka sytuacja, kiedy ja wspierałem mocno ten zespół, a tu mi napisaliście, że ja, prawda, mam niską e, wydajność, a przecież mój kolega z zespołu to ma jeszcze niższą. Czy ty uważasz, że na tym etapie, kiedy decyzja już została podjęta i my wręczamy to wypowiedzenie, to warto w taką dyskusję wchodzić, czy nie?
Kiedy zaczynamy rozwlekać te przyczyny wypowiedzenia, no i analizować je z pracownikiem punkt po, punkt po punkcie, bo w mojej ocenie to już nie jest czas i miejsce.
No to prawda, zwłaszcza że możemy powiedzieć rzeczy, które nam po prostu zaszkodzą.
Mhm.
Jeżeli zdecydujemy się utrzymać naszą decyzję, ale zaczęliśmy się faktycznie zastanawiać z pracownikiem, że rzeczywiście może tam Kowalski z twojego działu trochę gorzej, trochę gorzej wypadł, no to, to kopiemy sobie dołek.
Mhm. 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 Mhm.
Więc lepiej tę dyskusję faktycznie zakończyć.
Mhm.
Aczkolwiek jeżeli dojdziemy do wniosku, że, że rzeczywiście decyzja została podjęta zbyt pochopnie i możemy mieć jakieś negatywne konsekwencje z tego tytułu, to my możemy cofnąć tę naszą decyzję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jest taka opcja.
Jasne. Jasne, ale jeżeli jesteśmy pewni, decision has been made, to, to nie jest już czas na to, żeby takie dyskusje prowadzić. Ja pamiętam, szanowni Państwo, bardzo, bardzo wiele lat temu byłem świadkiem sytuacji, w której właśnie taka dyskusja pomiędzy pracownikiem a jego bezpośrednim przełożonym, który wręczał mu wypowiedzenie, e, rozpoczęła się i zaczęło się wałkowanie tych przyczyn wypowiedzenia i w końcu siedząc z boku zamarłem, kiedy usłyszałem, kiedy ten jego przełożony powiedział do tego pracownika: słuchaj, dobra, wiesz co, no będę z tobą szczery, ja po prostu dostałem od zarządu polecenie, żeby ciebie zwolnić, no nie masz najlepszych notowań od zarządu i coś musiałem tutaj wpisać. Ja wiem, że to, co napisałem, nie jest zgodne z tym, co miało miejsce, ja szanowałem twoją pracę, no ale sam rozumiesz, ja też mam swoich przełożonych. No, nogi się pode mną ugięły, a absolutnie, proszę Państwa, takich, dla, takich rzeczy i nie tylko takich nie należy robić na tej rozmowie zwolnieniowej. Rozmowa zwolnieniowa nie służy już do analizowania przyczyn wypowiedzenia, jeżeli podjęliśmy taką decyzję, zwłaszcza, nie wiem, Kasio, pewnie to potwierdzisz, kiedy żyjemy w dobie masowego nagrywania takich rozmów przez pracowników, a sądy pracy, jak wiemy, bardzo chętnie tego typu dowody dopuszczają, prawda?
Tak, to prawda i bardzo często, jeżeli pracownik spodziewa się, że zostanie zaproszony na spotkanie takie dyscyplinujące, czy spodziewa się gdzieś tam e, wypowiedzenia, to on będzie miał ten dyktafon e, włączony w telefonie i, no i najprawdopodobniej usłyszymy tę rozmowę w sądzie.
Mm. Mhm. Okej. Kasiu, dzisiaj mamy bardzo dużą liczbę pracowników, którzy pracują w trybie zdalnym, w trybie hybrydowym. No i mamy firmę, która ma swoją siedzibę w Poznaniu i pracownika, który pracuje w trybie home office w Krakowie. Chcemy się z nim rozstać. My musimy go ściągnąć z Krakowa do Poznania, czy my możemy przeprowadzić tą procedurę zwolnieniową w trybie zdalnym? A jeśli tak, to na co tu byś zwrócił uwagę, bo tutaj bardzo łatwo się potknąć o pewne rzeczy.
Mhm. Na szczęście nie musimy takiego pracownika ściągać do naszego biura. Mamy możliwość faktycznie zdalnego rozwiązania umowy o pracę. I w takim przypadku zapraszamy takiego pracownika na spotkanie online.
I w trakcie tego spotkania wysyłamy mu dokument rozwiązujący umowę wypowiedzenie czy dyscyplinarkę.
Mhm.
Prosimy pracownika o otwarcie tego pliku i zapoznanie się z nim, potwierdzenie, że po prostu do niego dotarło.
Mhm. Mhm.
To, co jest bardzo ważne w tej sytuacji, to to, że nasze oświadczenie, oświadczenie pracodawcy musi być podpisane kwalifikowanym podpisem elektronicznym.
Mhm.
Więc tutaj zaznaczam, żeby zwracać na to uwagę, bo zdarza się, że pracodawcy myślą, że mają ten kwalifikowany podpis elektroniczny, okazuje się po jakiejś takiej większej weryfikacji, że to wcale nie jest kwalifikowany podpis, że jest to faktycznie podpis elektroniczny, ale nie jest kwalifikowany.
Mhm. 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 Mhm.
I to niestety no, uprawnia pracownika do, do odwołania się do sądu pracy i będzie oznaczało przegraną pracodawcy.
Mhm. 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 Czyli nie możemy po prostu sobie na przykład sporządzić tego wypowiedzenia w Poznaniu, zeskanować go i takiego skanu nieopatrzonego podpisem kwalifikowanym wysłać do pracownika mailowo.
Nie możemy w ten sposób zrobić, nie.
Mhm. Okej. To co, może podsumowując, jakieś takie, powiedziałaś na samym początku o trzech błędach, które najczęściej popełniają pracodawcy przy rozwiązywaniu umowy o pracę, a byłabyś skłonna jeszcze pokusić się na zakończenie, żeby wskazać takie trzy najważniejsze rzeczy, może już nie błędy, które trzeba gdzieś tam mieć w głowie na etapie podejmowania decyzji i, i przeprowadzania później tego procesu zwolnieniowego?
Hmm. Myślę, że pierwsza kwestia, zastanawiajmy się nad tymi przyczynami przed, a nie po, e, po sporządzeniu tego dokumentu i po wręczeniu go pracownikowi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Druga kwestia to jest ten kwalifikowany podpis elektroniczny w przypadku e, zdalnego rozwiązywania umów o pracę.
Mhm. Mhm.
A trzecia?
Myślę, że chyba u, u, może ustalenie dobrej strategii procesowej, kiedy wiemy, że pracownik odwołał się od tego wypowiedzenia i że na pewno będziemy mieli z nim proces w sądzie pracy, bo tu chyba jest, Kasia, podobnie jak z samym sporządzaniem wypowiedzenia, to znaczy my pewne rzeczy typu jakie dowody chcemy pokazać, jakich świadków chcemy powołać, powinniśmy już ustalić na początku tego procesu, a nie działać na zasadzie jak coś się nam przypomni, no to na bieżąco będziemy to w cudzysłowie dorzucać sądowi do materiału dowodowego.
Mhm.
Zgadza się?
Tak, tak, potwierdzam. To myślę, że tylko taką trzecią kwestię, ten, tę trzecią poradę, to proszę Państwa, dokumentujmy wszystko.
Mhm, mhm.
<laughs> Więc faktycznie zbierajmy dowody na te nasze uwagi do pracy pracownika, bo to jest coś, co jest niezbędne w sądzie.
Mhm, tak, najwyżej nam się nie przyda, prawda?
Tak, tak.
Okej. Szanowni Państwo, bardzo uprzejmie dziękujemy. Kasiu, dziękuję Ci. Do zobaczenia w kolejnym odcinku naszego podcastu.
Dziękuję również.